Cześć, z tej strony Maciej Blatkiewicz z kanału Maciej Je. Dzisiaj Wam pokażę mój niezbędnik. Mój pierwszy przedmiot to bardzo istotny dla mnie, czyli aparat. Aparat ze statywem jako jedność. Tutaj jest osobno, bo sobie kupiłem ostatnio pokrowiec na aparat po trzech latach korzystania z niego. I to jest dla mnie bardzo istotne, gdyż jako vloger muszę mieć aparat zawsze przy sobie. Mam taką małą kamerkę, bo jest po prostu poręczna. Mogę ją sobie schować do, do worka plecaka i mogę z nią wszędzie wejść, nie? Także tutaj o, nagramy, że jestem u Maćka Dobkowicza i nagrywamy mój niezbędnik.
Okej, a jakiego aparatu używasz? Możesz podać markę?
A to jest bardzo ważne. Używam Canona G siedem X Mark dwa. Jest to taki kompromis pomiędzy jakością obrazu, jakością dźwięku, a wielkością aparatu, gdyż często chodzę po restauracjach i jednak taki większy aparat z takim wielkim mikrofonem wzbudzałby strach albo jakieś takie mieszane uczucia, a ten, a ten aparat jest taki w miarę niewidoczny, choć też myślę o jakiejś takiej jeszcze mniejszej wersji do może takich bardziej wykwintnych restauracji, gdzie jednak trzeba być takim troszkę bardziej schowanym i cichutkim. E, tak. Druga rzecz, bardzo istotna dla mnie, w sumie chyba nawet istotniejsza, to portfel. Kiedyś nosiłem portfel w kieszeni, ale ostatnio przestałem. I ważna rzecz, w portfelu, gdybym musiał uciekać za granicę, to mam dolary, cztery dolary na lepszą, na lepsze życie. No wiadomo, w portfelu podstawowe rzeczy. Portfel dał mi Tomasz Miller, którego serdecznie pozdrawiam. Kiedyś przy lampce koniaku sprezentował mi portfel. Bardzo wygodny. Już troszkę się zestarzał, także muszę chyba się do niego zgłosić znowu. No, ale to jest, to jest bardzo, bardzo ważna rzecz w moim niezbędniku. Kolejna istotna rzecz, powerbank. Powerbank, dzięki któremu mój telefon, którego akurat nie trzymam w plecaku, tylko w kieszeni, potrafi przeżyć troszkę dłużej. Mam też kabel inny do aparatu i sobie czasem podładowuję aparat też tym powerbankiem. Jeśli dobrze widzicie, no to powerbank jest obklejony wizerunkiem Chewbaki. Moja dziewczyna dała mi kiedyś naklejki z Chewbacką i stwierdziłem, że powerbank to jest idealny przedmiot, na którym należy je nakleić. I tyle w zasadzie. No, pomaga w życiu, zwłaszcza takim, kiedy dużo podróżuję, a muszę mieć sprzęt podładowany. Jako vloger muszę mieć zawsze naładowany aparat, zawsze muszę mieć naładowany telefon, bo nie wiadomo, co czyha za winklem. Czwarta rzecz. Czwarta rzecz to taka rzecz w takim woreczku. Kolejny woreczek, a w środku jest szczota do brody. Broda ma to do siebie, że potrafi w pewnych chwilach życia być wywrócona na każdą stronę. Taka, taka wiecie, że w każdą stronę idą włosy. Wtedy ja wyciągam to i robię tak o.
Sobie wyrównuję brodę i dzięki temu jestem piękniejszy, a muszę być piękny, jak nagrywam, prawda? Także jeśli macie brodę, to polecam, zwłaszcza jeśli to jest zarost troszkę dłuższy niż krótszy, no to wtedy przydaje się w stu procentach, wystarczy tego. <laughs> Także kolejna rzecz, szczota do brody, tak zwany kartacz w tym przypadku. Piąta rzecz w moim niezbędniku jest troszkę takim symbolem. Mam tutaj grę na PlayStation, akurat Spider-Man, bardzo fajna gra. A jest symbolem tego, że po prostu oprócz tego, że, yy, oprócz tego, że dużo jem, zwiedzam restaurację, no to jednak bardzo lubię sobie usiąść przed konsolą i troszkę pograć. E, Ostatnio właśnie grałem w Spidermana, przeszedłem. Polecam każdemu, kto e, lubi fajne gry, lubi Spidermana i lubi Nowy Jork, bo fajnie jest tutaj ten Nowy Jork przedstawiony, jest dość wiernie oddany. E, Także mogłem sobie wrócić na Manhattan i troszkę powspominać, tylko z troszkę wyższego poziomu, no bo wiadomo, Spider-Man ciągle lata na tej swojej sieci. No, także to jest taka piąta rzecz. Miałem mieć pada, ale chyba nie wziąłem pada, tylko wziąłem grę. No i ostatnia, szósta rzecz. Kto mnie zna, może spodziewać się, co będzie w środku. Ja to jakoś tylko tak muszę sprytnie wziąć, żeby marki nie pokazywać. Wędzony boczek, na wszelki wypadek. Zawsze muszę mieć przy sobie, kiedy jestem u znajomych, no to zawsze wtedy wiem, że, że mogę sobie go gdzieś tam podsmażyć. Ten jest wędzony, więc mogę też, też zjeść taki, taki po prostu, choć lepszy jest smażony. Im bardziej chrupki, tym lepszy. Także wędzony boczek w moim niezbędniku musi być jak najbardziej. To było sześć moich ulubionych rzeczy, które zawsze chcę mieć przy sobie. Jeśli Was zainteresowałem swoją osobą, to zapraszam na swój kanał Maciej Je. Dużo dobrego jedzonka tam wcinam, także zapraszam serdecznie i dziękuję bardzo za zaproszenie na kanał szósta czterdzieści pięć. W ogóle chciałem grę pożyczyć koledze. <laughs> Nie ma w środku płyty.